Jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon i jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, ponieważ bardzo pomaga nam się to rozwijać. Ten film stworzony jest we współpracy z bukmacherem Betclic, no i pamiętajcie, zakłady bukmacherskie są legalne od osiemnastego roku życia i tylko i wyłącznie granie w legalnych bukmacherach jest zgodne z prawem. Korzystamy z promocji w Betclic i teraz tak, jeśli założycie konto w tym legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem, dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy pięćdziesiąt, to możecie zagrać swój pierwszy kupon, choćby taki sam, taki sam jak gram ja, i jeśli nie trafimy, to wraca do nas pięćdziesiąt złotych, które od razu można wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto więc korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach.
Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Realem Madryt i Walencją. Później dopisujcie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej. Gramy dubla na siatkówkę w pierwszym meczu Hiszpania, Superliga Kobiet, gdzie Avarca de Menorca gra z Fajadas Timurol. Gramy tutaj over trzy i pół seta, ponieważ są to dwie drużyny o bardzo wyrównanym poziomie, w których meczach zwykle pada dużo setów, no i również podobnie powinno być dzisiaj. Drugi mecz to Niemcy, Bundesliga, gdzie Herrsching zagra z United Volleys Rhein-Main, czyli z ekipą z Frankfurtu. Naszym zdaniem tutaj również zobaczymy minimum cztery sety, ponieważ Herrsching na własnej hali potrafi grać w siatkówkę, z kolei faworytem tego spotkania są goście. Myślę, że to jest idealny scenariusz na minimum cztery sety.
Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, ponieważ tak jak mówiłem, bardzo nam to pomaga. Korzystamy z nowej promocji w Betclic, wy, wy również możecie. Gorąco do tego zachęcam. I jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście. Do zobaczenia.